World will live is upside down. The planet done talking, things are turning around against you and me, him and her. The Mother Earth is unleashing the wrath.
Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler, a to jest kanał o liquidach, premiksach i o rzeczach ulatniających się w chmurze. Tak cię dzisiaj rozsiadłem tutaj, czerwone światła i zaczynamy recenzję. Tak na samym wstępie chciałbym podziękować wszystkim patronom za wspieranie kanału. Macie tutaj teraz niki, dzięki bardzo, jesteście najlepsi. I oczywiście dziękuję wszystkim subskrybującym kanał, a jeżeli jeszcze ty nie zasubskrybowałeś kanału, masz tutaj niżej guziczek, więc zapraszam gorąco, żeby widzieć recenzję co tydzień albo co 2 tygodnie, to wszystko zależy. Kliknij dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o najnowszych filmikach. A teraz takim spokojnym tutaj krokiem można przejść do recenzji, a tak dla zachęty, co dzisiaj recenzujemy? To dzisiaj recenzujemy Gear V2 RTA. Tak, takie małe, śmieszne coś. Już niedługo na recenzjach w ogóle nie będę już tak pokazywał, tylko przejdziemy z powrotem do kadru na stół, ponieważ czekam na statyw i będę mógł w końcu wam pokazać zajebiste zbliżenie na stół z góry pionowo, tak kurde z lotu ptaka, więc następna recenzja może już taka będzie, chociaż nie wiem, czy jeszcze będzie sprzęt, nieważne, ale w każdym razie informuję, więc no, będzie fajnie, na pewno. Mamy takie pudełeczko oczywiście, tutaj Geara, ale weźmy sobie to drugie, bo tutaj mam inną wersję kolorystyczną, jeszcze nie rozpakowaną. Osa jest, trzeba przeciąć i co? Folię ściągamy, zajebiście, folia ściągnięta i mamy opakowanie nasze Gear V2 RTA, tutaj z tyłu, od boku, wiecie, no jak to wotofo tutaj fajnie zapakowane, oczywiście w taki plasticzek, tutaj jeszcze, wiecie, pudełeczko i po otwarciu macie oczywiście na oczy rzucony tutaj atomizer. Wiecie, jak to w środku, to tutaj się może znajdować, oczywiście to jest śrubokręcik, który wypadł, dwie watki do grzałek, dwa frame stapled, kurwa, Clapton 0,33 ohma w paczuszce, zapasowe o-ringi, trzy w sumie, dwa duże, jeden mały, dwie zapasowe śrubki oraz instrukcja obsługi. RTA. Przezroczyste. Śmiesznie wygląda. Macie teraz z bliska, tak to wygląda. Bardzo fajnie, ogólnie taki przezroczysty razem z ustnikiem.
Oczywiście po rozkręceniu o cyk i mamy coś takiego. Taka baza na single coila, bardzo łatwa w montażu, tylko odkręcacie tutaj te dwie śrubki, które widzicie, wsadzacie grzałkę i na samym środku w ten sposób, tak jak jest ta podłużna ścianka, ta grzałka musi tutaj leżeć, więc fajnie to jest zrobione. Tutaj taki kominek mały. Potem po montażu wszystko skręcacie tak naprawdę i jest git. Jak widzicie, na dole z dwóch stron macie wlot airflow. Nie można go regulować, on po prostu jest taki otwarty, daje czadu tak naprawdę, więc tutaj, co tutaj więcej trzeba, no tyle w sumie. No i jak chcecie zalać olejek, odkręcacie tutaj górę, jak widzicie. No i w sumie to tyle by było. Tutaj wlewacie olej, potem zakręcacie, tylko pamiętajcie, nie zakręcajcie tego z całej siły, ponieważ jak wam się to zassa, jak macie olejek w środku, to będziecie mieli duży problem, żeby to rozkręcić, więc nie róbcie tego. Ja raz tak zrobiłem i musiałem kombinerkami to ściągać. To teraz może coś o specyfikacji. Firma Wotofo oferuje nam tutaj zbiorniczek 3,5 ml pojemności na wasz przepyszny liquid. Najlepsza moc, jaką możemy tutaj używać, to jest od 40 do 55 W, żeby nie uszkodzić atomizera. No i grzałki, bo ten single to wiecie, też nie zrobicie tutaj nie wiadomo co, jakieś tam 200 W to nie. Główne materiały tego sprzętu to stainless steel, czyli stal, tworzywo sztuczne, stal nierdzewna, oczywiście na telemie 200 W. Znaczy nie 200 W, 50. 200 W tutaj nie ustawiałem, więc nie martwcie się, to wszystko to nie tak. Ogólnie chmurzy jak szalony, strasznie wielkie chmury robi ten sprzęcik. No jak na singla, wiecie, Clapton tutaj 0,33 ohma, no w sumie mi pokazuje teraz 0,39 na telemie. 0,39 mi pokazuje, ale jeżeli chodzi o smak, to tutaj jakbym miał wybierać, to nie jest może jakiś to cudowny sprzęt, który po prostu rozwali wam podniebienia. Według mnie oczywiście. Chociaż kurde, no jestem użytkownikiem meszy, więc ten smak jest bardziej tutaj wyciągany, według mnie ta słodkość i tak dalej. Ja tutaj wapuję. To olej jest spoko, tylko że nie jest aż tak wyrazisty, jakbym powiedział. Nie jest soczysty ten smak, jest taki zamglony. O teraz mam wlanego Ice Cube'a z Flusha. Na profilu RDTA inaczej smakuje i na tym też zupełnie inaczej smakuje. Nie jest złe, jest dobre. Też przez to może, że tutaj jest różnica mesh, grzałka. Wiecie, to zawsze te dwa światy będą tutaj inaczej smakować. Ale chmury naprawdę robi to większe na takiej mocy niż na meszu, jak mogę wyciągnąć. Bo no sami zobaczcie, jak to wygląda.
Że to jest chore. Chmury to napieprza ostro, naprawdę. Fajny sprzęcik, macie te dwie wersje kolorystyczne, to jest taka bardziej przezroczysta, to jest czarna. Ta przezroczysta, wiecie, jak wapujecie jakieś kolorowe samogony na przykład, to może być spoko opcja, żeby popatrzeć sobie na przykład na jakiegoś Ragnaroka czerwonego czy cokolwiek, jak lubicie takie kolorowe zabawy. Ale nie, ogólnie smak jest spoko, chmurka jest naprawdę potężna, potężna jest chmura. Łatwość montażu grzałek, jak będę w przyszłości jeszcze robił atomizery, to będę znowu, może dla odświeżenia pokażę, jak się te grzałki montuje tutaj do środka. Tylko czekam właśnie za statywem, żeby móc zrobić fajny look centralnie, tak prostopadle do stołu, żebyście mogli wszystko ładnie zobaczyć, bo teraz <clears throat> to jest u mnie taka prowizorka i nie jestem w stanie tego nagrać, ale już niedługo, w tym tygodniu będzie. Jako że mamy święta, to życzę wam też wesołych, spokojnych świąt i mokrego dyngusa, żeby by was zalali w pizdu niczym powódź. <clears throat> Dobra, koniec. I napisz w komentarzu, czy byłeś ze święconką, czy nie chodzisz i nie święcisz jedzenia i wpieprzasz paczkę chipsów dzisiaj, jakby dzień jak co dzień. W sumie dzisiaj, jutro. No ja się nie znam na świętach. Sorry, to możecie mnie poduczyć w komentarzach, jak to tutaj wygląda. I wbić na Discorda. I jak ktoś ogląda, przypominam, że ogólnie mój Facebook jest martwym fanpage'em i bardzo rzadko tam odpisuję, więc przepraszam, ale jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam na Discorda, tam udzielam odpowiedzi wraz też z innymi użytkownikami. Na PW też można do mnie napisać i też odpisuję. Jeżeli sprawa jest poważna, to na pewno. <laughs> No więc bardzo przyjemny sprzęcik. Wielkie chmury, jak chcecie zabłysnąć wśród znajomych tym, że chcecie wyciągnąć mały atomizer, bo on duży nie jest. Porównam wam tak wizualnie tutaj do profila RDTA. Tak to wygląda, widzicie, więc jest bardzo malutki, ale daje czadu. To było na tyle z tej recenzji. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych recenzjach w sobotę albo o 12, albo o 16, albo niezapowiedzianych, bo to różnie bywa. No i zapraszam do zostania patronem kanału. Jest już jedna recenzja tylko dla patronów na stronie Patronite, więc macie tam też recenzję tylko dla siebie. Jedną część, bo niedługo będę wypuszczał drugi materiał, taki dla was, od was. No, więc jeszcze raz trzymajcie się, chmurka na koniec i cześć! Ja pierdolę. <coughs> Jeszcze jedną chmurę walnę na koniec. Zobaczcie, jakie to jest kurwa potężne.
Robi wrażenie. Bardzo fajny atomizer.